Witam, moi drodzy. Dzisiaj wlatuje filmik z naszej rozmowy, czyli mnie ze Spinkim. Wiadomo, dawno się nie widzieliśmy po urlopie. Postanowiliśmy się wybrać na kawę, więc w dzisiejszym odcinku będzie rozmowa przy kawie. A teraz jeszcze wspomnę o naszej stronce, którą założyliśmy na Facebooku. Tam mamy dużo fajnych relacji, różnych, będziemy wrzucać tam posty odnośnie filmów. Tam również możecie zapodać dla nas pytania do naszych, do mnie czy do Spinkiego, osobiste, obojętnie, wszystko jedno. Na ile będziemy mogli, zawsze będziemy odpowiadać. To jest stronka z fanpage'em, to jest na Facebooku Spinki Holland TV. Zapraszamy serdecznie do odwiedzania tej strony. Tam będziemy się komunikować, zadawać sobie pytania, odpowiadać i będziemy dobrze się bawić. Zapraszamy! A w tym czasie zapraszam do oglądania filmu. Mam nadzieję, że Wam się będzie podobał. My będziemy pić sobie kawkę w tym momencie. Pozdrawiamy i mam nadzieję, że się będziecie dobrze bawić. Yo!
Nie ma jak to kawusia zrobiła.
Cześć, Adrian.
Siema, siema. <laughs> No, ciebie też po takim długim okresie.
Dobrze Cię widzieć, stary.
Można powiedzieć, prawie miesiąc my się nie widzieli, nie?
Prawie miesiąc, no. Ja miałem urlop, ty miałeś urlop.
No, bo to... No, 4 tygodnie, no to miesiąc. A w końcu...
Dobra kawa. Gdzie się znajdujemy ogólnie?
W Chemie, jesteśmy w sklepie Chemie, w Kampen.
To jest taki sklep połączony z taką jakby nie restauracją, ale takim barkiem małym.
Kawiarenka taka mała, nie? Że kim, no...
Można zjeść kawę.
Napić.
Śniadanie można zjeść. Zupę też robią dobrą grochówkę holenderską.
Zupki, kanapki mają bardzo dobre, bo też tu jadłem nieraz kanapki. To też są eleganckie, wiesz. Z szyneczką, z serkiem, jakieś tam różne, wiesz.
No są, no.
Czy na kawkę właśnie wpaść, to zajebista sprawa normalnie.
Dobra.
A jakie szklaneczki fajne, nie?
Fajne, zmienili szklanki właśnie, no.
No, w środku wisi taki dzyndzel.
One mają takie podwójne dno, możesz pokazać to do kamery, że
W środku jest tak jakby jeszcze tak.
środek jest w środku, o coś takiego, nie?
No, nie parzy, idzie fajnie sobie pić. Pomysłowe, bardzo dobre.
Dobrą kawę mają.
No, pogoda ponura dzisiaj, więc przyszliśmy sobie tu do środka siąść, na dworze nie ma co siedzieć, bo w każdej chwili może deszcz spaść. Więc sobie tak w środku kawkę wypijemy trochę.
Tak, no to mamy dzisiaj niedzielę.
Tak.
Już dwa filmy za nami po przerwie.
Można tak powiedzieć, nie?
No, można tak powiedzieć, no.
We wtorek był, w czwartek był film.
No, teraz będziemy kręcić co chwilę, będziemy co chwilę wrzucać. Już jesteśmy...
Tak, dzisiaj wrzucamy taką luźną rozmowę sobie z kawiarni. Nie zawsze będą filmy jakieś, że gdzieś będziemy, czy gdzieś będziemy jechać, czy będziemy pokazywać pracę, czasem po prostu będziemy sobie rozmawiać.
No, pewnie, posiedzieć, pogadać, nie? Kiedyś się live'a zrobi jeszcze jakieś tego, to się...
Tak, live'a zrobimy, no.
No, też...
Dobra, to powiedz, ty byłeś 2 tygodnie w Polsce na urlopie, można powiedzieć.
No.
Ja w Polsce nie byłem. Byłem trochę w Brukseli i trochę spędziłem urlop w Holandii. To na początku gdzie pojechałeś? Do Rybnika, czy tam na Świętokrzyskie?
Nie, do Rybnika, na początku pojechałem do Rybnika. Tam byłem ponad tydzień. No i potem dopiero ruszyłem na Świętokrzyskie, nie?
No.
Ale po drodze tam właśnie par miniaturek, co tam zwiedziłem, na tym zamku jeszcze byłem, no jeszcze tam będzie film jeden wpłynie.
No tak, no film był, no.
No i co? No trochę pojeździłem, no tu i tam, wiesz, pod Warszawą też byłem, nie? No to tak trochę w aucie spędziłem tej drogi, nie?
I po jakim czasie byłeś w Polsce?
Większość można w aucie, nie?
Ile cię nie było?
Ja byłem w święta.
W święta byłeś i teraz byłeś we wrześniu, tak?
W święta byłem teraz i teraz dopiero byłem we wrześniu, tak, we wrześniu, no.
Czyli styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień.
No,
9 miesięcy cię nie było.
9 miesięcy gdzieś tak, no.
9 miesięcy. No i co, zmieniło się coś w Polsce?
Ta, zmieniło się, ceny się zmieniły strasznie, nie? Kurde, jak wlazłem, no strasznie drogo, jak wlazłem do sklepu, to mówię, ja pierdolę.
Drogo jest? Ja nie wiem, ja tylko słyszałem, mnie już nie było 2 lata ponad prawie w Polsce, ale słyszałem, że jest drogo.
No ja tam ogólnie tak dużo rzeczy nie kupuję, nie? No, ja tam dużo rzeczy nie kupuję, ale teraz mówię przed wyjazdem akurat mówię, chuj, przejeżdżałem koło sklepu, mówię, a to sobie kupimy tam jakieś parę tych. No i nic, wbijmy do tego sklepu, kurczę, ja no nie wiem, pół koszyka miałem, wiesz, jakąś wędlinkę, kiełbasę jakąś, jakiś tam ser, jakieś inne tam kawałki tego. I dosłownie jak przyszedłem do kasy, babka do mnie mówi 480 zł.
No.
Ja jeszcze raz na te zakupy, kurwa, na tą cenę mówię, no ja pierdolę, to przecież to jest aż niemożliwe, nie? Czy to jest, kurde, to ile byś...
480 zł to jest 120 euro.
Ta, to jest, no, ale wiesz, żeby tam jeszcze miał, wiesz, cały kosz, kiedyś to wjeżdżałeś 500, to miałeś cały koszyk, nie? A tu teraz, kurde, pół koszyka takiego, kurde, ten i mówię, ja pierdzielę, tyle hajsu. No, ceny poszły strasznie do góry, no. Też właśnie przewalone po tych sklepach, w tych maskach bieganie, wiesz, to też takie męczące, tym bardziej, że była cały czas pogoda, słońce było jak cholera, więc łazić...
No, ja byłem w Brukseli, tam też maski były obowiązkowe, to jest tragedia.
No, weź tak łaź cały dzień albo coś, to jest kurwa, ja do sklepu
W ogóle to jest bez sensu, że wchodzisz po mieście, masz maskę obowiązkową, a wchodzisz sobie na tarasy, na restaurację na zewnątrz i już możesz maskę zdjąć, a obok chodzą normalnie ludzie w masce, to jest dziwny wymysł w ogóle, nie?
możesz zdjąć. No, ogólnie niby te maski w ogóle nic nie dawają, więc wiesz, to noszenie tego to mi się, wiesz, jakoś nie pasuje zbytnio. Wlecieć tylko do sklepu, szybko zakupy zrobić i wypieprzać, bo w tym to się oddychać nie da. Więc jak dla mnie to to jest lipa, nie? No i ale tak, no to ogólnie fajnie, no. Połaziłem, pohasałem trochę po tym Rybniku i tam po tych wszystkich, po lasach pobiegałem, kurczę.
Tak ci powiem, no pogoda, wiesz, spasowała, więc było elegancko, nie?
No.
Szło też coś przy okazji ponagrywać sobie, nie? Bo tak, wiesz, siedzieć w domu, jechać i siedzieć w domu to też jest lipa, nie?
No jasne.
Trzeba korzystać z tego życia, nie?
Nie no.
Trochę.
Czy fajna pogoda ci się trafiła, to było trzeba korzystać.
No, to tu piwko się wypiło, tam jakieś piwko się wypiło, no jak to na urlopie, nie? No wiadomo, nie? Kurczę. Zawsze będę wracał tam w te...
Czyli co mówisz, że ceny są duże w Polsce, tak? Już poszło w górę wszystko w tym ostatnim czasie.
Ta, poszło, poszło. No. I mało ludzi ogólnie na dworze, ci powiem, tak jak kurwa jechałem, to...
Ludzie są spanikowani, wiesz, boją się, to jest propaganda w ogóle, moim zdaniem.
No, nie wychodzą, nie? Tak kurde, jak na rynku siedziałem, mówię parę osób, mówię, jakieś tak zawalone, że jeszcze ani kurde przejść nie szło. A teraz parę osób w maskach szybko ciul, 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 wszystko kupują i uciekają zaraz, nie? No to kurde, nie? Widać, że spuszczeni trochę tym śmiesznym covidem, nie? No ale no co, no.
No. W ogóle teraz dziwna akcja, nie wiem, o co chodzi. Słyszałem, że jakieś podatki mają wchodzić dla Polaków, którzy pracują za granicą, ale nie wiem dokładnie, o co tam chodzi.
A, no.
Może ty coś będziesz więcej wiedział?
No, kurczę, też to słyszałem. Mam niby wprowadzić coś takiego, że jak ktoś z Polski wyjeżdża, wiesz, na parę miesięcy tylko dorobić, a siedzi w Polsce te pół roku, przypuśćmy na przykład, czy tam ileś, tam są jakieś nawet ograniczone te właśnie wytyczne, no.
No. Wytyczne jakieś.
No to, że wtedy podatek będą po prostu ściągać, nie?
Ale to podatek jak będzie?
Z tych
Od czego? Od zarobionej kwoty, czy?
od zarobionej kwoty, no, wiesz, ja tam się, tak, w Polsce, no.
I ten podatek muszę zapłacić w Polsce.
To nie dość, że podatek będziesz płacił, nie dość, że ci będą płacić podatek tu, to jeszcze będą płacić podatek w Polsce, nie, wiesz.
No to już jest całkiem bez sensu. Tak, no bo przecież pracując w Holandii płacisz podatki.
No właśnie, no i to dla mnie to jest chore, wiesz, a tam w politykę się nie chcę mieszać, bo to jest temat rzeka i w ogóle, no ale to tak nie powinno być, że jak ktoś, kurde, wiesz, są miejsca w Polsce, gdzie nie ma tej pracy i ludzie muszą jakoś, kurwa, spróbować sobie, wiesz, dodziobać coś, wiesz, żeby przeżyć, kurde, albo żeby przynajmniej się czegoś dorobić, nie?
No tak, to może praca jest coraz więcej, no ale jeszcze nie zarobi się tyle, co nas...
Ale te zarobki, no właśnie o to chodzi, że
Nie zarobi się jeszcze tyle, co w Holandii na przykład, no.
nie odłożysz, nie odłożysz, nie?
Bo żeby zarobić 8-10 tysięcy złotych na miesiąc, to
No, to musisz, no, no,
trzeba naprawdę się nacudować albo być po prostu specjalistą jakimś, nie? W danym zawodzie, w danej dziedzinie.
no, no.
A taki zwykły przeciętny człowiek to nie ma szans po prostu zarobić takiej kasy.
No ale to i tak jest, no ci mówię. Ale to i tak jest ciężko, bo te pieniądze to są, wiesz, gówno warte tak naprawdę, nie? Jak tam zakupy, kurde, ci mówię, że mała torba tyle pieniędzy, no to kurde, ile byś musiał zarabiać, żeby normalnie żyć, wiesz, co chodzi, nie?
Tam, to ja już 2 lata temu, jak byłem ostatni raz, to już wtedy było drogo moim zdaniem. W ogóle dziwne mam takie odczucie, że na przykład będąc tutaj w Holandii, wchodzę do sklepu i na przykład widzę bluzę, kosztuje powiedzmy 70 euro, nie?
No.
No to mówię 7 dyszek, nie jest drogo, nie?
No, to tak, no, no.
Ale wchodząc do sklepu i widząc cenę 300 zł, to już mi się automatycznie włącza, że to jest drogo. Nie wiem, czy to tak mam.
Tak, no bo to już, no bo to już są trzy stówy, nie? To już jest, wiesz, to jest trzy stówy, to już jest.
No tak, no już trochę trzeba się napracować, a tu 7 dyszek to już zarobić w Holandii to nie jest ciężko, nie?
No właśnie, to jest właśnie. I tu jest ta różnica, nie?
No i taką dziwną właśnie mam, dziwnie tak właśnie mam, że mówię 7 dyszek spoko, nie? A jak już widzę 300 zł, to mi się wydaje, że drogo.
To już jest inaczej. No, bo ten pieniądz nie ma tam jako takiej wartości, nie? Dlatego go trzeba dużo wydawać, nie?
No trzeba, trzeba.
No, no i to dla mnie jest śmieszne, no bo nie powinni tak robić, żeby, wiesz, ludzie opuszczają swoje rodziny, wyjeżdżają za zarobkiem, żeby jakoś, kurde, wiesz, się dorobić czy coś, nie? A Teraz będą to mieli zabierane, nie? To w sumie nie wiem, czy im się nawet będzie opłacało zbytnio wyjeżdżać, jak podatek tu płać, podatek w Polsce płać. Zależy też, jakie różnice właśnie będą, nie? Jak ile będziemy do zwrotu będą musieli płacić, nie?
No, ciekawe, no ale to już jest po prostu okradanie obywateli, nie?
No jest... No, to jest naprawdę temat rzeka.
Bo nie dość, że płacą w danym kraju, w którym zarobią, to jeszcze czemu muszą, z jakiej racji mają płacić w Polsce, skoro tych pieniędzy w Polsce nie zarobili?
No, jakby Polska dała im, to by pewnie nie wyjechali pewnie i by też nie musieli robić w innym kraju, nie? Nie zostawialiby rodzin i by normalnie był jakiś hajs, to by, wiesz, siedzieli na miejscu i mogli płacić te podatki, ale nie, że tu i tam podatki płacić, no to jest trochę, wiesz, bez sensu.
No tak.
Ja podejrzewam, że ludzie i tak będą próbować to obejść i po prostu będą się albo wymeldowywali, albo, nie wiem, no. Się meldujesz, to i tak się, kurwa, no, nie macie i tyle, nie?
Wymeldować się chyba najprostszy sposób, nie? A nie wiem, czy tak łatwo jest się teraz wymeldować.
Nie wiem, w tym się nie orientowałem, ci powiem.
Czy nie trzeba podać miejsca zamieszkania, nie wiem.
Kiedyś to było proste, nie?
Jak to jest.
Teraz może, no wiesz, zawsze będą robić jakieś utrudnienia, nie? Przecież to jest, kurwa, rząd, oni muszą nas, kurwa, wiesz, ciemnoty z nas robić, to będą, wiesz, myśleć, obojętnie co. No i tak jak mówię, no, lepiej takich tematów nie ruszać, to jest polityka, to jest temat rzeka, więc nie będziemy o tym dużo gadać, bo to wiesz,
No tak, chciałem się po prostu dowiedzieć, jak to wygląda. Nie wiem, piszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie.
no jak to widzicie, bo dla mnie to jest chore po prostu, nie?
To obojętnie do jakiego kraju wyjedziesz, to z Polski?
To obojętnie takiego kraju, no to zobacz, ile Polaków jest porzucanych po całym świecie, no to wiesz, oni widać, że szukają pieniędzy, no ale że akurat z ludzi, którzy muszą zostawić całe rodziny, żeby jechać czegoś dorobić, zostawić bliskich, wszystko porzucić, a tu jeszcze mieć takie coś, no to jest, no nie opłaca się, nie będzie się opłacało, no.
No po całym świecie są, no. No nie, nie, nieładnie.
To już przesada z deka, nie? No ale nic, no. My pijemy sobie kawusie z rana, jest wcześnie rano, tak.
No pijemy sobie kawusie i zaraz lecimy do domu, no.
Lecimy do domu.
No i co? Jeżeli chodzi o naszą pracę, no to już zostało nam jeszcze jakieś, nie wiem, z 2 tygodnie może ścinki.
Dwa, no.
I szykujemy się likwidacja tak zwana.
A potem już zaczynamy tak.
Będziemy usuwać planty, czyścić całą szklarnię.
Będzie dużo jeszcze innych robót tam.
Będzie dużo ciekawych, fajnych filmów z pracy właśnie.
Tak.
No i w grudniu już będziemy chcieli kończyć z nagrywaniem pracy, no bo nagrywamy praktycznie od stycznia. To pokażemy cały rok na szklarni z papryką.
Cały rok, tak.
No i w przyszłym roku już tam sporadycznie jakiś film wrzucimy z pracy, ale już nie będzie tak jak teraz, że co wtorek z roboty film.
Ewentualnie, tak, to. Nie tak jak...
Bo już tych filmów z pracy jest naprawdę dużo i żeśmy chyba już naprawdę sporo pokazali.
Tak, już nie będzie tygodniami. No tak. No ale niektórzy lubią, nie? Niektórzy lubią, więc to kręcimy całe tam, sporadycznie coś wrzucimy, nie?
Lubią, no to sporadycznie będziemy wrzucać z pracy. Będziemy pokazywać różne inne ciekawe rzeczy i przeprowadzać inne ciekawe rozmowy.
Ale... Tak jest. Wasze zdrówko, drodzy widzowie.
Wasze zdrowie. Dzisiaj przy kawusi, nie zawsze musi być piwo.
Tak, lekker coffee.
No i dobra, no i co teraz czekamy do świąt.
Na pobudzenie. No, Sylwester, nie?
W święta znowu mamy urlop. Od 20 grudnia mamy 2 albo 3 tygodnie urlopu. I w styczniu dalej trzeba Trzeba pracować.
No, tak.
No aż nie wbijemy milion subskrypcji, no to wtedy rzucimy tą pracę, nie?
<laughs> Tak jest.
Także wiecie, co robić, nie?
<laughs> Chociaż ja...
Pomóżcie nam się wydostać.
Tak, <laughs> chociaż ja lubię paprykę, <laughs> ale pomóżcie się wydostać.
To zrobisz sobie taką małą szklarnię przy domu, sobie zasadzisz tam z 20 plantów, będziesz sobie owijał, zrywał.
<laughs> Owijał i ten, no.
Małą maszynę do sortowni się postawi.
No, kurwa. Ja mogę posadzić planty, ale to inne, no. No, coś się zrobi, nie?
Dobrze.
Coś się zrobi. Zresztą będziecie zawsze z nami.
Tak, myślę, że będziemy kończyć pomału tą rozmowę, taka niedzielna, krótka rozmowa.
Wszystko będziemy... Tak, kawka też się kończy.
Kawa akurat dopita. No u mnie już można powiedzieć jest pusto. Jeszcze łyczek mały.
Dobre, fajne. O, nawet ma znaczek z dołu.
Fajnie wchodzi, no. Dobra, drodzy widzowie, trzymajcie się, miłej niedzieli, życzymy i do wtorku.
Tak, miłego odpoczynku i do wtorku. Trzymajcie się, yo!